Chirurg, internista, a może dentysta. Przedstawiciele której specjalizacji lekarskiej najlepiej pływają, tego nie wiadomo. Wiadomo jednak, że medycy nie tylko zalecają ruch w wodzie, ale sami go uprawiają i to na najwyższym poziomie. piętnaste już Mistrzostwa Polski Lekarzy w Pływaniu jak zwykle cieszyły się sporym zainteresowaniem.
Nastawienie bardzo dobre, przygotowania jak zwykle, trzy treningi w tygodniu, żeby utrzymać formę.
Chodzi o to, żeby co roku systematycznie, regularnie <clears throat> pływać, pływać nie za każdą cenę, tylko pływać dla zdrowia, żeby codziennie się ruszać, żeby codziennie powiedzmy godzinę przeznaczyć na ruch. A jak są zawody, to są bardziej dla miłych spotkań ze znajomymi. Niekoniecznie ten wynik jest tak strasznie ważny, chociaż no, jest przyjemny.
Początki były zupełnie, zupełnie inne. W tej chwili ci ludzie sobie dorośli do pewnego poziomu i faktycznie zaczynają to traktować bardziej zawodowo, czyli faktycznie zbliżają się do prawdziwych zawodów, jakie się odbywają na normalnych pływalniach.
To są Mistrzostwa Polski, przepraszam, że tak powiem, pełną gębą, to znaczy nie udawanie, że tam przyjedzie dwóch czy trzech gości i rozbiorą między sobie, między siebie wszystkie medale. To po prostu są, jest normalna konkurencja, niektórzy tu startują od kilkunastu lat, yy, przyjeżdżają wytrenowani, przyjeżdżają w jakiś sposób nawet na, nakręceni pozytywnie do walki. To, to nie jest piknik rodzinny, to jest prawdziwa walka i medale są jak najbardziej zasłużone.
Na pewno jedni, jedni z najlepszych pływaków to są dentyści, to są ginekolodzy, to są chirurdzy, to są też również interniści. Ale no, praktycznie wszystkie specjalizacje medyczne, praktycznie wszystkie specjalizacje medyczne przewinęły się przez ten basen, także mieliśmy właściwie wszystkich, wszystkich kolegów i koleżanek z, z wszystkich dziedzin medycyny.
Lekarze na co dzień walczą o życie, a dzisiaj już po raz piętnasty na obiektach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji walczą, rywalizują w zawodach właśnie lekarzy. Bardzo cieszymy się, że po raz kolejny te zawody odbywają się na naszych obiektach. Jest tutaj dobra atmosfera, dobre warunki do pływania, dobre warunki do tego rodzaju realizacji zawodów, także bardzo się cieszymy i, i cieszymy się, że Debica po raz kolejny może gościć lekarzy z całego kraju.
Widać po frekwencji uczestnictwu w tym, że lekarze pływają generalnie. Pewno robią to po godzinach pracy.
Lekarze wiedzą najlepiej, co służy zdrowiu. Z tym, że są też zawody lekarzy na nartach. Kiedyś widziałem na rowerach górskich, więc to w ogóle chyba jest rzeczywiście grupa, która dba o zdrowie, mając doświadczenia zawodowe i wykształcenie takie, a nie inne.
Walka o medale trwała trzy dni. W ramach imprezy odbyła się również konferencja naukowo-szkoleniowa o postępie w medycynie sportowej, liczne spotkania towarzyskie i wycieczka zorganizowana przez głównego sponsora.